Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Słuchali tego wszystkiego chciwi na grosz faryzeusze i podrwiwali sobie z niego. Powiedział więc do nich: to wy właśnie wobec ludzi udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem, co za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych. Oto słowo Pańskie.
Dawno nie było święceń z tak konkretnym Słowem Bożym, które dotyka takiego wymiaru naszego życia, nas, ludzi duchownych, o którym najchętniej nic nie mówimy. To znaczy dotyka pieniądza. I to takiego pieniądza, który jest nam przekazywany przez ludzi. O tym było dzisiaj pierwsze czytanie. Paweł pisze do Filipian, do kościoła, który w jego misji apostolskiej był kościołem wyjątkowym, ukochanym i jakby miarą wyjątkowości tej relacji Pawła z Filipianami, wyjątkowości tej relacji było to, że brał od nich pieniądze. Od innych kościołów nie brał. Zasadą, jaką miał, było to, że pracuje sam na swoje utrzymanie. Ewangelię głosi darmo. Z Filipianami było inaczej. Pierwszy kościół, który założył w Europie, właśnie taki kościół, bardzo bliski jego sercu. Też znamy ten kościół z innych tekstów Nowego Testamentu właśnie jako kościół bardzo ofiarny. Kościół, który zbierał ludzi hojnych, szybko reagujących na potrzeby innych. Nie? Tym się Filipianie różnili na przykład od Koryntian. Jak Paweł pisze do Koryntian, że zbierają składkę na Jerozolimę i zbierają, i zbierają, i zbierają i nie mogą zebrać. Nie? A mówi, a Macedończycy są od dawna gotowi. Uroku temu dodaje fakt, że Kościół Filipi to był kościół składający się zasadniczo z emerytów wojskowych.
To jest taka reguła chyba do dzisiaj, nie? Znaczy, <laughs> renciści, emeryci i szybciej zbierają składkę niż Koryntianie. Nie? Bogate miasto, wielkie, tak. No więc taka jest prawda o tych relacjach, że Paweł przyjmował ofiarę od tych biednych Filipian, od nich właśnie przyjmował, z racji na te więzi, które były między nim a tym kościołem. Trzeba to zobaczyć, bo to, co dla Pawła było absolutnym wyjątkiem, no to dla nas jest reguła. Zasadniczo wszyscy, jak tu jesteśmy poubierani w te ornaty, wszyscy żyjemy z ofiar ludzi. I najczęściej wszyscy żyjemy z ofiar takich właśnie Filipian. Ludzi biednych, którzy sami niejednokrotnie potrzebowaliby pomocy. Mają w sobie taką hojność i chęć i prędkość, żeby się zebrać na nasze potrzeby. W naszym życiu to jest reguła i dlatego, nie wiem, możemy ją przyjmować jako coś oczywistego, tak ma być i koniec. Ale taki tekst z listu Pawła do Filipian stawia nas do pionu i mówi: okej, jak to jest reguła, to ona ma kilka jednak warunków wstępnych i warto je przeanalizować. Nie? Właśnie pierwszy z tych warunków to jest to, że Paweł odważa się przyjmować ofiary od Filipian z racji na wszystko, co ich we wierze połączyło. Czyli z racji na wszystkie te więzi, które między nimi są i które są owocem długiej, pięknej relacji, długiej, pięknej przyjaźni. Takiej przyjaźni w Bogu. Więc jest jakiś tytuł po temu. A nie tak, że spotykam się z człowiekiem i na progu mówię, dawaj kasę, nie? Bo mi się należy. Od razu, jako zasada. A skąd ta zasada? A na jakiej podstawie, nie?
Ten tytuł do tego, by w ogóle wyciągać rękę i przyjmować ofiarę. Ten tytuł to jest nie tylko to, co dla nich robisz, tylko co ciebie z nimi łączy tak naprawdę. Jaki rodzaj tej wspólnotyście wybudowali, żeby się ona miała też przełożyć na grosz, nie? Co to jest, jaka jest jakość tego Kościoła? Co tam jest między wami? Między tym duchownym diakonem, potem wikariuszem, potem proboszczem. Nie? Naprawdę zbudowaliście takie relacje, że masz prawo wyciągnąć tę rękę? Czy traktujesz ludzi jak prawie że obcych, obsługujesz ich, zrobisz coś tam, nie? Tak, obsłużył, no bo takie ma zadanie, posiedział w kancelarii, poszedł na religię, odprawił, posiedział pół godziny w konfesjonale i mi się należy, nie? Bo co, bo to jest praca zarobkowa, czy jak? Trzeba patrzeć na to, jakie więzi trzeba budować w Kościele, żeby mieć odwagę wyciągnąć rękę po pieniądze, nie? To nie chodzi tylko o to, co robię. Ludzie nam dają pieniądze nie tylko dlatego, że poszedł i przez pół godziny odczytał mszę świętą z mszału. Bardzo też ważne jest to, co on mówi do nich tak, do Tesaloniki nawet, raz i drugi, przysłaliście na moje potrzeby. Patrzyłem, jak to przetłumaczył święty Hieronim i święty Hieronim to tłumaczy na mój użytek, in usum, nie? Że przysłali mu taki grosz, który mógł użyć dla siebie. To jest takie pojęcie bardzo wysoko stawiające poprzeczkę. Trochę o tym mówiłem dzisiaj w południe na mszy świętej synodalnej. Dostajesz pieniądze, żebyś ich używał, ale nie, one nie są twoją własnością. One nie są. Przysłali mu, żeby ich użył. Dostajesz pieniądz, żebyś go użył. Ale nie jest to twoja własność. Co innego jest mieć swój własny pieniądz, a co innego jest mieć coś, do czego dostałem prawo, by to użyć. To jest Człowiekiem, który najwięcej to zrozumiał i próbował tym najlepiej żyć w dziejach Kościoła, był święty Franciszek. Nie? Franciszek nie miał własności. Miał wolność, ale też niesłychaną pokorę w używaniu, nie, rzeczy, które mu ludzie przekazywali. Ale niczego nie nazywał swoją własnością. Mam, żebym użył. Krzysiek, do czego użyjesz pieniędzy, które ci dadzą emeryci? Na co to wydasz? Mówię do Krzyśka, bo dzisiaj on jest podstawiony. To jest podstawowe pytanie. Do czego mam prawo użyć tych pieniędzy, które mi dają ludzie biedni? Nie? Czy na pewno dają mi tylko dla mojego użytku? Pan Bóg łaskaw, jestem 35 lat księdzem. Nigdy mi na nic w życiu nie brakło. I ty się nie bój, bo ludzie zrobią wszystko, żeby zabezpieczyć twoje potrzeby. Tylko jak będziesz dostawał te pieniądze, to się pytaj, na co je dostajesz. Czy na pewno na to, żebyś je użył w całości dla siebie, jeszcze na taki poziom konsumpcji? Na co mogę używać tych pieniędzy, nie? Ze spokojem sumienia. I żeby oni mieli poczucie, zobaczcie, jak to jest napisane, że oni składają Bogu piękny dar, ofiarę, która ma piękny zapach dla Boga. Dla Boga składają tę ofiarę. Nie dla mnie. Tylko że żebym mógł o tym w ten sposób mówić, to mój stosunek do grosza musi być czytelny. Żeby tym ludziom dać pewność, że to, co przekazują jako swój dar, jest faktycznie wdzięczną wonią dla Boga, nie? A nie dla duchownego, który siądzie na tym jak na swojej własności i użyje to a nieraz zupełnie do celów, które z Bogiem nic nie mają wspólnego. Może nawet są mu przeciwne. Mocne słowo, Krzysiu. Nie wiedziałem, że będziesz miał dzisiaj święcenia. I myślę, że ci, co układali lekcjonarz, też nie wiedzieli. Ale gdybyśmy nie czytali tego słowa, to o czym byśmy mieli gadać? Jest słowo, z którym cię Pan Jezus posyła w diakonat, w posługę, w posługę. I słowo jest na tyle konkretne, że ci daje do ręki bardzo, bardzo taki Takie wymierne narzędzie do skrutowania siebie, nie? Do przyjrzenia się sobie. Nie? Służę naprawdę? Służę Bogu, nie pieniądzowi. Służę ludziom, nie pieniądzowi. Nie? No, z takim słowem cię Pan Jezus posyła w diakonat, myślę, że powinieneś mu być wdzięczny. Bo to będziesz miał dobre słowo do rachunku sumienia metodycznego, tak raz na tydzień przynajmniej, nie? A my wszyscy nie dziękujmy Bogu, że nie mieliśmy tej Ewangelii na naszych święceniach, tylko weźmy je też do siebie, skoro Pan Bóg nam dał łaskę życia w sakramencie święceń tyle lat. Amen.